10 najgorszych szkolnych prześladowców. Numer 10. Nożownik z temperówką. W 2005 roku 12-letnia Shannon Naylor przeciwstawiła się grupie dziewczyn prześladujących nieśmiałego chłopca z jej klasy. Jedna z napastniczek była wyjątkowo niezadowolona z powodu odwagi Shani i zaatakowała ją podczas lekcji angielskiego. Rzuciła się na dziewczynę i pocięła jej twarz za pomocą ostrza wyjętego z temperówki. Prawie ją oślepiła. Shani musiała poddać się skomplikowanej operacji plastycznej, a zyskane blizny najprawdopodobniej zostaną z nią na całe życie. Numer 9. Pobicie pachołkiem drogowym. 14-letni Robert Howard cierpi na autyzm, a jego rozwój umysłowy odpowiada temu u ośmiolatka. Szkolni prześladowcy wykorzystali jego wrażliwość. Zdaniem matki często wracał ze szkoły cały we krwi i łzach. Nauczyciele zdawali sobie sprawę z sytuacji, ale jako rozwiązanie uważali izolowanie Roberta od rówieśników, a nie wpływanie na agresywne osoby. W 2016 roku po lekcji WF-u jeden z kolegów uderzył Roberta w twarz dużym pomarańczowym pachołkiem drogowym. Chłopiec został przewieziony do szpitala, gdzie założono mu szwy. Szkoła wydała oświadczenie, w którym informuje o rozpoczęciu śledztwa w tej sprawie.
Numer 8. Terroryzowanie kolegów z klasy. W szkole podstawowej w Filadelfii grupa dzieci okrutnie prześladowała jednego z trzecioklasistów. Dziewięciolatek był regularnie przezywany i atakowany, co doprowadziło go do kilkukrotnych prób samobójczych. Pewnego razu jeden z uczniów próbował dokonać gwałtu na chłopcu w jednej ze szkolnych toalet. Ostatecznie agresorom postawiono zarzuty próby gwałtu, napaści i innych powiązanych czynów. Numer 7. Napaść w szkolnym autobusie. W 2012 roku nagranie dzieci okrutnie wyśmiewających asystentkę kierowcy szkolnego autobusu Karen Klein zyskało niezwykłą popularność. Film przedstawia 12- i 13-latków szydzących z wagi Klein i doprowadzających ją do płaczu. Kilka lat wcześniej syn kobiety popełnił samobójstwo. Jedno z dzieci wykazało się szczególnym okrucieństwem, mówiąc Klein, że nie ma rodziny, bo woleli się zabić niż być blisko niej. Po ujawnieniu tożsamości prześladowców wiele z nich otrzymało groźby śmierci. Sama Klein była temu przeciwna i nie wniosła żadnych zarzutów.
6. Przez wiele miesięcy Bailey O'Neill był ofiarą napastliwych prześladowań. Pewnego dnia w trakcie przerwy dwóch kolegów z klasy napadło na jedenastolatka, chcąc ukraść mu pieniądze na obiad. Bailey dostał wstrząśnienia mózgu, a także miał złamany nos. Stan jego zdrowia gwałtownie się pogorszył. Następnego dnia dostał tak intensywnych drgawek, że lekarze byli zmuszeni wprowadzić go w śpiączkę kliniczną. Po 3 tygodniach w śpiączce Bailey zmarł. Uczniowie, którzy go zaatakowali, zostali zawieszeni na 2 dni, ale policja nie zadecydowała, czy zostaną im postawione zarzuty.
Numer 5. Samobójstwo po sextingu. Kiedy 18-letnia Jessica Logan zerwała ze swoim chłopakiem, ten upokarzał ją, wysyłając całej szkole jej nagie zdjęcia, a także zachęcając inne dziewczyny do znęcania się nad nią. Jessica zwróciła się do nauczycieli, ale ich jedyną radą było, aby osobiście poprosiła koleżanki o usunięcie zdjęć. To oczywiście nie przyniosło żadnych efektów. Chcąc uświadomić innych o swojej sytuacji, dziewczyna opowiedziała wszystko w lokalnej telewizji, co tylko zachęciło prześladowców. 2 miesiące później dziewczyna powiesiła się w łazience.
Numer 4. David Eisenhower. W wieku 5 lat Nicole Madison Lovell cudem przeżyła przeszczep nerki, chłoniaka i zakażenie gronkowcem. Jej dramatyczne dzieciństwo pozostawiło po sobie wiele blizn, które były punktem wyjściowym do wyśmiewania i prześladowania jej przez wszystkie szkolne lata. Jeden ze starszych uczniów, 18-letni David Eisenhower, wiedział o terapiach Nicole i po kryjomu zachęcał prześladowców. Na początku 2016 roku wykorzystał podatność dziewczyny, aby zwabić ją, porwać, a następnie zabić, pozbywając się ciała wraz z pomocą 19-letniej Natalie Keepers. Dwójka została wkrótce aresztowana i obecnie oczekuje na proces. Numer 3. Prześladowany chłopiec. Historia Ty Smileya zyskała rozgłos po przedstawieniu jej w zrealizowanym w 2011 roku dokumencie Bully. Ty był wyjątkowo drobny jak na swoje 11 lat, co było powodem wielu drwin. Koledzy zamykali go w szafkach i wrzucali do koszy na śmieci. W maju 2010 roku otoczyli go na sali gimnastycznej. Mimo że Ty nigdy się nie rewanżował, w tym przypadku odepchnął jednego z kolegów. W związku z tym został zawieszony na 3 dni, o wiele dłużej niż jednodniowy zakaz jego prześladowców. Ty nigdy nie zrealizował całej kary. Po pierwszym dniu popełnił samobójstwo.
Numer 2. Żart z plastikową folią. W czasie jednej z lekcji 17-letni Rosjanin Siergiej Kasper był ofiarą bezlitosnych prześladowań. W jednym z przypadków jego dręczyciele związali mu ręce i nogi plastikową folią. Kiedy rozwścieczony Siergiej próbował odskoczyć, stracił równowagę, po czym upadł na biurko nauczyciela, miażdżąc sobie gardło. Chłopak zmarł w szpitalu tego samego dnia. O dziwo nauczyciel był w klasie podczas całego zajścia, jednak nie zrobił nic, aby zapobiec tej dramatycznej sytuacji. Rosja. To chyba wszystko tłumaczy. Numer 1. Kula ognia. Natalie Connor miesiącami dręczyła 16-letnią Lucy Cochrane, która zmagała się z poważnymi zaburzeniami nauki.
W 2006 roku Natalie uknęła plan mający na celu przestraszenie Lucy. Z pomocą rodziców wlała benzynę do skrzynki pocztowej ofiary, a następnie podpaliła ją. Dziki ogień szybko zajął cały dom, zabijając rodziców Lucy, Maureen i Alexa. Ich córka ocalała z rozległymi poparzeniami. Natalie została skazana na 11 lat pozbawienia wolności za podwójne nieumyślne spowodowanie śmierci, a jej rodzice na dożywocie za zabójstwo. Pamiętajcie, jeśli wiecie, że ktoś znęca się nad kimś w szkole, zgłoście to nauczycielom lub dyrekcji. Poza tym ja serdecznie zapraszam Was na kanał mojego gościa, Turpata. Link znajdziecie w opisie na dole. To jest Faktokalipsa, a my widzimy się już jutro. Piona!